Kolejny odcinek Studia Hodowcy. Wcześniej troszkę opowiadaliśmy o Edka hodowli. Z grubsza oczywiście jeszcze będzie można to zobaczyć, natomiast Edziu jest po technikum weterynaryjnym, także trafiliśmy na hodowcę z takim doświadczeniem zawodowym. Natomiast drugie jego doświadczenie to pobyt w Niemczech i obserwacja różnych rozwiązań, które też się przeniosły tutaj na Polskę, prawda? Tak. Więc może troszeczkę powiesz nam, Edziu, o porządkowaniu gołębnika, wpływie bałaganu w gołębniku, ewentualnie porządku na progres wynikowy, na to, co się dzieje z gołębiami i troszkę o szczepieniach, jeśli chodzi o szczepienia, jak Ty to w ogóle robisz?
No, może zacznę od tych szczepień, ze względu na to, że nawet jestem tym technikiem po szkole. Chciałbym to powiedzieć wszystkim hodowcom, którzy może wiedzą, może nie wiedzą, ale nawet na każdej szczepionce polskiej, na Salmowir czy Mykosalmowir, jest tam to wyraźnie napisane, że szczepienie gołębi młodych powinno się odbywać przynajmniej dwa razy, tylko dlatego, że powinno, że pewien szczep, pewien wirus, który dostaje gołąb, powinien po prostu być przypomniany do tego gołębia, żeby ten gołąb sobie z tym wirusem za pierwszym razem zwalczył jeszcze jako młody gołąbek, powiedzmy w gnieździe, gdzie to powinno być właśnie robione wtedy, bo ten gołąb bezpośrednio sam nie musi później zwalczać tej choroby jako już odstawiony powiedzmy od rodziców. W momencie, kiedy rodzice jeszcze mają te ciała odpornościowe, podają temu gołębiowi, jest jemu po prostu z tym łatwiej. I ja szczepię osobiście gołębie, które mają 2-2,5 tygodnia w gnieździe. Niektórzy szczepią też starsze troszeczkę gołąbki, na pewno to nie przeszkadza, ale ja robię tak. I później szczepię po 3 tygodniach. Gołębie są odstawione i szczepię po 3 tygodniach do miesiąca czasu. Drugi raz. I mam wtedy pewność, że pewien wirus, jak i salmowir, czy powiedzmy paramyxo, znaczy salmonella, czy paramyxo, po prostu wiem, że ten gołąb sobie po prostu z tym radzi. Jak wszyscy wiemy, ta salmonelloza u gołębi, ta Escherichia coli, to każdy gołąb ma po prostu swoją, nie? Już kiedyś Byłem na pewnego weterynarza, nie będę wymieniał nazwiska z imienia i nazwiska, bo nie chciałbym po prostu robić jemu reklamy, a tak naprawdę chciałem po prostu pod swoim szczepem gołębi, żeby zrobił dla mojego po prostu, moich gołębi, które są w gołębniku, wytworzył szczepionkę na salmonellę, bo paramykso nie, ale na salmonellę, żeby po prostu gołębie sobie radziły z tym lepiej, bo tak to ta szczepionka jest na ogólnie, można powiedzieć.
Mhm.
I do czego zachęcam wszystkich hodowców, żeby nie szli na łatwiznę i szczepili tam pojedynczą, tam ten kombak, czy tam nie wiem, wymienią może tam do wody i tak dalej. Nie polecam, no ja nie polecam, ze względu też nawet na to jako technik weterynarii, gdzie to do wody, nie każdy też ten gołąb się tego napije w odpowiedniej ilości, nie w każdym momencie i tak dalej. No nie wiem, no ja bynajmniej nie jestem tego zwolennikiem, tak samo jak szczepienie powiedzmy na ospę. Nie wiem, czy niektórzy hodowcy może będą mieli na mnie za złe, ale niech się po prostu dowiedzą, niech nie chcą mi wierzyć, niech się dowiedzą, jak powinno to szczepienie wyglądać. Nie jest to prawdą, że jak wyrwie mieszek z brzuszka, czy tam gdzieś tam co wyrywa z nóżki i dopiero wtedy on mu tam maże tym roztworem, on czeka, aż krew poleci. To nie da rady, to nie może. Właśnie musi być na odwrót. On jak wyrwie ten mieszek, to nie może pojawić się krew, bo ta szczepionka, którą on będzie mazał po tym po prostu wyrwanym miejscu, ona musi wniknąć w to, a jeżeli będzie krew, to ta krew będzie ją wypychać i tak naprawdę to szczepienie nie ma sensu.
Mhm.
Tak tylko, no powiedzmy na temat
To taka uwaga dla hodowców do przełożenia, tak, jeśli chodzi o doświadczenie.
którzy
A wracając jeszcze do tematu, jak już tu jesteśmy, wiadomo, szczepienia, odporność, to teraz temat gronkowiec, porządek w gołębniku i ewentualne rozwiązania, czego pilnować, nie? A jakie ewentualnie błędy popełniłeś ty może w swojej hodowli?
to tak, może zacznę od tego, że tą wiedzę nie wymyśliłem sobie ja, nie wyczytałem z jakichś tam, nie wiem, powiedzmy prawidłowych na tam źródeł. Byłem u hodowców naprawdę topowych w Niemczech, oglądałem wybitne hodowle i co zauważyłem, że starsi panowie, no, po 80 lat mają i rozmawiałem z takim Niemcem, nazywa się Wolfgang Repper, to jest taki znany hodowca na cały świat, który po prostu mnie zaskoczył, bo cały gołębnik był jego bardzo czysty, pachniało tak miętą, a Po drugie siodełka i inne tam sprawy, drzewo było opalone. I nie wiedziałem, co się tam stało, myśmy się zapytali go, powiedział, że przez cały rok raz w miesiącu cały gołębnik opala, a w sezonie lotowym raz w tygodniu. I muszę powiedzieć, że kiedyś jeszcze w 2009 roku, jak miałem sezon taki powiedzmy swój najlepszy na stare loty, zresztą młodymi też wtedy i wygrywałem w oddziale, to jak mam być szczery, to ja powiem wam wszystkim, że jak opalałem gołębniki raz w tygodniu, bo to gdzieś tam ktoś mi kiedyś powiedział, już teraz nie pamiętam kto, żeby po prostu spróbować to, żeby opalać. Faktycznie tak jest, zabija się wszystkie wirusy, bakterie, prątkowce, grzyby, wszystko cholerstwo, co tylko jest. I powiem wam, gołębie lepiej latały. Na treningi lepiej odchodziły. No i też były wyniki. Nie ukrywam, były wyniki. No i teraz jak już wróci,
Czyli polecasz ogólnie ten, kto nie stosuje, spróbować, czy polecasz...
próbować, ja powiem tak, próbować nie ma co, tylko po prostu trzeba to robić. Trzeba po prostu sprzątać, robić i nie wierzyć w to, że jak jest pełno gówien w gołębniku i młode gołębie na tym siedzą, że się uodparniają. Nieprawda to jest. To jest nieprawda. One po prostu z tym walczą. Gołąb nie nabiera odporności przez to, że siedzi w gównach. W brudzie.
Tak, tym bardziej też, że układ nerwowy tutaj jest troszeczkę też zaburzony. To mało ludzi o tym wie.
Tak. Tak. I te adena wszystkie powymyślane, którego tak naprawdę, no wiadomo, to są wszystko objawowo choroby, które zaczynają się w jelitach. To jest jakiś stres, gołąb tam sobie przechodzi więcej czy mniej, ale jeżeli będziemy naprawdę starać się trzymać w czystości hodowlę, to unikniemy pewnych błędów. Nie zmieniajmy karmy drastycznie tym gołębiom na pewno młodym, które one po prostu na każdym chyba na swoim doświadczeniu już wie, że jeżeli daje jakąś karmę lekką, później nagle wymyślił sobie, że musi lotową, bo nie wiem dlaczego, nie wiem, no ale dobra, no niech daje. I to sam wie i widzi na gołębniku, co się dzieje. Gołębie zaczynają lać, zaczynają się stresować, tylko dlatego, że została zmieniona karma, zostało cokolwiek zmienione. Nie tylko, to nie chodzi tylko o karmę. Chodzi o wszystko, żeby po prostu być powtarzalnym. Jeżeli się wypuszcza gołębie do oblotu o godzinie 7, to niech je wypuszcza o 7, a nie o 9, czy o wpół do 8, czy bo jemu się tak podoba, bo on spał, bo on nie dał rady i tak dalej.
Systematyka treningu.
Tak, to jak najbardziej. Jeżeli będziemy to robić systematycznie, będziemy tego pilnować, to ja myślę, że wyniki same się.
I je adoptować przede wszystkim do pewnych zachowań, do działania, a nie rozstrajać różnymi innymi bodźcami zewnętrznymi, które no, nie mają w tym momencie efektu, tak?
Tak. No ale to jest prosty przykład dam. No, ja jestem człowiekiem, który kiedyś jeszcze był w wojsku i gro hodowców, którzy też byli, i sobie na pewno pamiętają, że jeżeli była rano o godzinie 6 pobudka, to przez pierwszy, powiedzmy, miesiąc to mu było ciężko wstać, a później po jakimś okresie, gdzie ta pobudka była o 6, to on już wstawał za 15 szósta A jak jadł posiłek o godzinie 7, to on po prostu go jadł o tej 7, a nie 20 po 8. I jemu 20 po 8 się nie chciało jeść. On po prostu jego bolał brzuch i on po prostu chciał jeść o tej 7. I to jest tak samo ze zwierzętami. Zwierzęta jak dostają odpowiedniej porze i odpowiednią dawkę jedzenia, to one tak po prostu tak mają. Tak samo jak się treningi robi, to o jednej porze jak się robi treningi, to one też one na to reagują. One na to nawet czekają. One nie będą czekać o godzinie, powiedzmy jak puszczamy o godzinie 18 w lowce, że o godzinie 4, o 16 przyjdziemy do gołębnika, wypuścimy, bo nie miałem czasu. Wypuścię o 18. Bo on wtedy nie ma tego efektu, którego my chcemy, my hodowcy, nie? Że nie ma tego szybkiego lotu.
To ja Ci coś jeszcze powiem. Jak ktoś nie ma czasu na to, to znaczy się, że nie ma czasu na to, żeby robić efekty.
To znaczy, ja powiem tak, jak ja nie miałem czasu przez te lata teraz, co jestem w Niemczech, to ja nie mogłem oczekiwać od siebie, od mojej hodowli, że ja będę wygrywał, że ja będę cokolwiek robił. Ale starałem się, jak przyjeżdżałem sobie co drugi tydzień z Niemiec, te gołębniki wysprzątać, żeby chociaż te gołębie nie cierpiały, tak i sam widziałem po nich. Nie przekarmiać tych gołębi, bo były często przekarmiane, ale to już jest odrębna sprawa. No wiadomo, no, prosiłem, teścia chodził, dawał jeść, pić, wystarczało, no. Ale ja później ze swojej strony, jak były loty, nie oczekiwałem cudów. Nie spodziewałem się, że coś tam narobię, nie? A na młode loty, jak miałem tego urlopu wcześniej, to było lepiej. Tylko też nie miałem też takich gołębi jeszcze, bo mogę powiedzieć, że to tak dopiero jak kupiłem te repry i w tamtym roku, co dopiero wprowadziłem tą spółkę gołębiarską, dopiero teraz widzę, jaki to jest materiał, na co mogę liczyć. No i przede wszystkim jeszcze tu mój kolega, który jest, on tak, zaczął już tutaj chodzić od lutego i widzę, że to jest strzał w dychę, nie?
Wspomaga.